Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Słuchajcie, pierwszy film z wysiewu w tym sezonie. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to w prawym dolnym rogu zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam też Was na mojego Instagrama. Wiele się dzieje, wiele relacji, a co tydzień na tym kanale będzie podsumowanie, czyli będę pokazywał, jak wyglądają siewki, jak to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy, jakie ewentualne problemy, bo w zeszłym roku ziemiórka mi tam poharatała kilka rozsad. Ale jeżeli chcecie wszystko widzieć na bieżąco, z dnia na dzień, to na Instagramie codziennie daję jakieś relacje, zarówno z mojego kurnika, także Was zapraszam tam. Tu będziecie widzieli teraz moje z poprzednich lat papryki, jak wyglądają, jak wyglądały, jak wyglądały bakłażany, bo dzisiejszy film właśnie będzie o wysiewie papryk i o tym, kiedy najlepiej je wysiewać, także Was zapraszam do tego filmu. A co nam dzisiaj będzie potrzebne? Słuchajcie, mianowicie ziemia do wysiewu i pikowania. Nie ma jeszcze w sklepach ogrodniczych zbyt dużego wyboru tej marki, nie znam. Mam nadzieję, że będzie po pierwsze o tyle wilgotna, na tyle wilgotna, a po drugie, że to podłoże nie będzie miało dużych elementów, bo to podłoże do siewu i pikowania powinno być właśnie z małymi elementami, bo jak jest zbyt duże, są jakieś fragmenty, powodują, że siewka nie może się wzbić do góry, nie może wzejść odpowiednio i tak czy owak trzeba ją przesiewać. Potrzebujemy jakąś taką wielodoniczkę. Moja już jest od kilku sezonów, od kilku lat została wczoraj przygotowana, umyta. Oczywiście nasionka i znaczniki, które będziemy potrzebowali do tego, aby oznaczyć sobie, co w danym miejscu wysiewaliśmy. Podłoże zostało umieszczone w wielodoniczce. Następnym etapem będzie, wcześniej nie było ugniecione, tylko zostało włożone. Będzie lekkie ugniecienie całego tego podłoża, dlatego że jak dodamy tam nasionka, to już tego podłoża nie będziemy ugniatali, a nie będziemy ugniatali go dlatego, żeby nie wbić nasionek gdzieś tam za głęboko. Także teraz ugniatamy podłoże. Podłoże zostało ugniecione. Teraz będzie kolejny etap, który będzie polegał na podlaniu tego podłoża, czyli gdzieś tam jakimś opryskiwaczem podlewamy dość mocno, dość obficie. Nawet można to zrobić małą konewką. Na tym etapie nie ma, nie ma takie, to takiego znaczenia, czy to będzie opryskiwacz, czy to będzie konewka, bo nie ma tu nasion i nic nam się nie dostanie na dół. Także całość podlewamy. Słuchajcie, w tym roku wybrałem dwie odmiany papryki ostrej, jak i jedną standardową słodką. Słodką można by wysiewać za jeszcze jakiś czas, czyli gdzieś tam w tego połowie, w połowie lutego, pod koniec lutego. Natomiast wysiewam wszystkie w tym samym czasie, bo potem jest dość duże nawarstwienie rozsad różnego rodzaju innych, a papryka dość wolno jako rozsada rośnie.
I też wybrałem bakłażana, który potrzebuje trochę czasu, zanim ta rozsada będzie dość dużą i zanim nam zacznie owocować. W zeszłym roku moje rozsady zaczynały kwitnąć jeszcze przed trafieniem do gruntu. Z papryk mamy dość ostrą papryczkę, którą wszyscy pewnie znamy. Jest to habanero, także to jest pierwsza. Druga to jest ostra cayenne. Jak widzicie, różnią się dość znacząco wyglądem, dość znacząco też ostrością swoją. Standardowa ożarowska papryka słodka. I dzisiaj też dla mnie pójdzie jeszcze bakłażan, oberżyna. Są różne, w różnych kolorach. Ja na tych fioletowych się tutaj skupiam. Słuchajcie, otwarte już opakowania. Habanero nie było za dużo. Pozostałych jest naprawdę dużo. Starczy mi, mogę z przyjemnością komuś z sąsiadów oddać. Bakłażana bardzo dużo. Ja maksymalnie do gruntu chciałbym, żeby około sześciu mi trafiło. Cayenne jest też dość dużo i słodkiej jest może najmniej z tych dwóch rodzajów papryk. Co będziemy da- po ile ich będziemy dawali? Słuchajcie, nie ma co robić gąszczy, czy nie wiadomo po ile dać nasionek, dlatego że yy, jak damy za dużo, to problem jest taki, że one nie mogą potem odpowiednio sobie wzrastać. Jedna konkuruje z drugą. Yy, natomiast też problemem jest to, yy, że ciężko potem się pikuje i będzie strata. Yy, zróbcie sobie, nie wiem, o tam trzydzieści do czterdzieści procent ponad to, co chcecie, czyli jeżeli chcecie gdzieś tam dziesięć rozsad, zróbcie gdzieś tam piętnaście czy, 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 czy dwadzieścia siewek, jeżeli coś by Wam nie poszło generalnie na zasadzie pikowania, ale nie ma co robić za dużo. Ważne jest, aby te nasze siewki, które już wsadzimy tutaj zaraz nasiona, żeby one potem były w odpowiednim miejscu, czyli miały temperaturę powyżej dwudziestu stopni. Papryki, bakłażany są z rodziny psiankowatych, ciepłolubnych, dlatego je teraz wysiewamy, żeby one odpowiednio mogły sobie wzrosnąć i zaowocować. Jeżeli byśmy je za późno wysiewali, to tego owoca byłoby mało. Im szybciej zaczną nam potem w szklarni, czy w gruncie, czy w foliaku owocować, tym szybciej będziemy mogli zbierać plony z tego tytułu. Drugim ważnym parametrem jest oświetlenie. Będę dawał je na parapet i dopóki wzejdą, to im wystarczy od strony południowej. Natomiast może się okazać, że później będą potrzebowały doświetlenia, yy, także temperatura, doświetlenie, ale nie mogą mieć za ciepło, bo jak im wywalicie dwadzieścia cztery czy pięć stopni, to one się zrobią bardzo wiotkie, bardzo smukłe, bardzo wysokie, bezsilne. Będziecie je chwytać yy, do pikowania, a one będą Wam się rozrywały, także to jest bardzo ważne. Dobra, słuchajcie, nasionka zostały umieszczone już w wielodoniczce. Teraz na to pójdzie jeszcze górna warstwa podłoża. Dodatkowo, czegoż Wam nie pokazywałem, trawę ozdobną, która mi została z zeszłego roku i poziomkę dawałem. Dobra, słuchajcie, leci to podłoże nasze. Już teraz nie ubijamy, żeby te nasionka nam nie wzeszły gdzieś tam w żaden sposób za głęboko, żeby miały siłę Te siewki wydostania się, a jak widzicie jakieś duże elementy, to je wyciągamy, bo to tak jak mówiłem, jeżeli podłoże jest z dużymi elementami, nie do końca przygotowane do naszych siewek, to nam nie zejdą. Dajemy z góry jeszcze, słuchajcie, wodę i teraz już nie lejemy konewką, tylko teraz sobie opryskujemy w ten sposób. No i co teraz dalej? To tak jak mówiłem, trafia w moim wypadku na parapet. Jak macie jakieś takie mikroszklarnie, to do szklarni. Dbamy o wilgotność, dbamy o temperaturę. Zobaczymy. Dość długo wschodzi generalnie papryka, ale sądzę, że za tydzień powinniśmy już pierwsze zarówno bakłażany, jak i papryki mieć. Także Was zapraszam raz jeszcze do bieżącego oglądania filmów oraz do subskrypcji tego kanału. Pamiętajcie, co tydzień w niedzielę podsumowanie, jak wyglądają siewki. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!